Dzień dobry kochaneczki, szybki raport taktyczny. Z jakiej instalacji? Z tej instalacji na pewno ci, co oglądali ostatni filmik, to ją poznają. Przepraszam za jakieś migotające światło. Może to troszeczkę przesunę i e, tyle. Dużo komentarzy pisaliście, wyświetlenia w miarę można powiedzieć, że były, zapytań od e, groma. No i trzeba teraz temu, kochani, sprostać, więc na maila jak najbardziej, że tak powiem, <laughs> codziennie zaglądamy i ofertujemy Wam kolejne pompy ciepła, zarówno pompy, zarówno pompy ciepła, te większe, czyli jakieś właśnie Yorki, monobloki, jeszcze to jest dostępne. Przewertowaliśmy, co jest dostępne jeszcze z takich pomp ciepła, jak na przykład Kaisai, czyli wszystkie pompy większej mocy. I raczej jeżeli chodzi o pompy większej mocy, to mówimy tutaj właśnie o monoblokach, a nie o splitach, szczególnie w instalacjach, gdzie potrzebujecie większej mocy dostępnej przy minusowych temperaturach. Jeżeli chodzi o te mniejsze pompki, to cztero-sześciokilowatowe czy tam ośmio-dziesięciokilowatowe, to mówimy o pompach ciepła na przykład z Haierka, na przykład z Hisense'a lub coś tam jeszcze Karol, Karol, Karol i Kacper tak naprawdę wymyślili, więc jak jesteście zainteresowani, to wbijajcie do, do opisu tego filmu i wysyłajcie do nas zapytania. Co Wam chciałem pokazać? Chciałem Wam pokazać tą instalację, ile przez cztery dni nabiła nam zużycia energii. Produkcji niestety tutaj nie mamy, trzeba by było zainstalować aplikację na telefon i podszywać pod użytkownika, więc tego Wam nie pokażę. Pokażę Wam co, pokażę Wam jakie są różnice też mniej więcej, co, co pokazuje nam Co pokazuje nam licznik, tak? Pokazuje nam sto osiemnaście kilowatogodzin z zużycia energii, a jeżeli chodzi odnośnie tego, co mamy tutaj, to idziemy sobie do parametrów pracy, ciach i lecimy sobie do zużycia. I zużycie, które tutaj mamy, sto osiemnaście kilowatogodzin, więc mniej więcej nam się to pokrywa. Jak przyszłem tutaj, to było chyba z dwa kilowaty mniej, bo troszeczkę się tutaj z pompą bawię. Sprawdzę, jak działa krzywa grzewcza, którą ustawiam. Staram się ją troszeczkę doregulować, bo w pierwszym spotkaniu, jak kręciłem dla Was film, to jakoś mi wychodziło, że ta krzywa dziewiąta, która jest tutaj predefiniowana, to predefiniowana, definiowana przeze mnie właśnie, a nie predefiniowana, czyli ustalona przez producenta, to, że po prostu to nie działa. Ale teraz wychodzi, że jednak to działa, więc Sprawdzam jeszcze, czy mi się pompa uruchomi. Przestawiam ją tak, żeby mniej więcej w okolicach, jak tutaj wyliczyłem, w okolicach zera, żeby było trzydzieści osiem stopni, czyli tak jak wychodziło poprzednio, ale żeby ta temperatura, jak będzie coraz zimniej, żeby narastało. Co dzisiaj zaobserwowałem, znowu praca gdzieś z modulacją na, w okolicach trzech czy tam czterech kilowatów. Temperatura, jak tutaj przyszedłem, to była dwanaście bodajże stopni na plusie. Jak widzimy teraz dziesięć stopni na plusie i powiem szczerze, ostatnie dni były dość ciepłe. Licząc zużycie, jeżeli chodzi odnośnie tego budynku, to powiem szczerze i tak dobrze, ponieważ mamy tutaj zużycie niecałe cztery dni, tak, czyli mamy niecałe zużycie w okolicach trzydziestu kilowatogodzin dziennie. Ja wiem, że ktoś z domu energooszczędnego powie, że panie, kurde, to zużycie, które tutaj jest, to ja mam mniej więcej, nie wiem, dwadzieścia kilowatogodzin przy minus dwudziestu, moja pompa ledwo co wącha prąd i tyle, a pan mi tutaj pokazujesz takie duże zużycia. Sam jestem użytkownikiem domu, można powiedzieć, energooszczędnego. Staram się go coraz bardziej doszczelniać i przy małej pompie ciepła, a w sumie u mnie przy dużej, za dużej pompie ciepła przewymiarowanej, e, używam jej tylko powiedzmy godzinę dziennie do grzania e, budynku. E, temperatura w domu dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch stopni, w zależności czy jest słonecznie, czy nie jest słonecznie. I co można powiedzieć, że zużywam gdzieś około półtorej do dwóch kilowatogodzin energii na e, dobę. Więc nawet jeżeli e, temperatura na zewnątrz spadnie, to to zużycie nie będzie tutaj zabijające. Ale mówimy tutaj o budynku starym, mówimy tu o budynku energochłonnym, mówimy tu o budynku, który spalał mniej więcej sześć ton ekogroszku. Więc tak to, kochani, wygląda. Pokazałem, jak, jak to wygląda, czy jest jakaś różnica, czy nie. Różnicy nie ma. Na deser, jeżeli Adrianek pozwoli, to jeszcze Wam dorzucam do tego w gorszej jakości <laughs> nagrane, jak może wyglądać zużycie. Z kaskady pomp ciepła niestety mnie tam nie mogło być. Adrianek pojechał dzisiaj na serwis. Kto jest stałym widzem i subskrybentem kanału, jak nie, to polecam. To pamięta instalację, w której mieliśmy dwie pompy T-cap szesnaście kilowatów, czyli naprawdę bardzo duże pompy, dużo większe, dużo większej mocy, dużo większej możliwości niż to, co mamy tutaj. Do tego był dołożony tam jeszcze jedna pompa ciepła z Haiera jedenaście kilowatów. I powiem Wam, że taki pakiet wydawałoby się, że zużyje bardzo dużą ilość energii, większą niż zużyło, szczególnie, że pompy ciepła, które tam były, pracowały na bardzo wysokim parametrze. Co znaczy bardzo wysoki parametr? Celowaliśmy tam przy minus dwudziestu, czy przy minus piętnastu już, bo, bo w T-capie generacji H Mówimy o minimalnej temperaturze, jaką jesteśmy w stanie ustawić, jeżeli chodzi o, o minusy, tak, dla jakich minusów krzywą, to jest minus piętnaście stopni i tam była jedna pompa ustawiona bodajże na pięćdziesiąt albo na pięćdziesiąt dwa stopnie, a druga pompa była na pięćdziesiąt pięć, jak nie pięćdziesiąt osiem stopni przy takiej temperaturze ujemnej ustawiona. I teraz zobaczcie sobie, kochani, jak to wszystko się kształtuje i jakie duże zużycia mogą być w budynku, który ma nieocieplony dach, który jest na grzejnikach, chodzi z wysokim parametrem, a i tak i tak mogę powiedzieć, że te zużycia są niskie i spodziewałbym się dużo większych zużyć tam i że copy, które wyszły przy tym ogrzewaniu, no są, można powiedzieć, nawet zaskakujące, więc lecimy.
Ale strasznie dużo to wciągnęło, Karolku. To jest pompa lewa.
Kaskada, kurwa.
Kaskada, to nie są żarty. Monitorek. Historia. Rok. jedenaście tysięcy osiemset dziewięć. Produkcja. czterdzieści jeden. osiemset ileś. C O P trzy i pół. A druga dziesięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt jeden. Produkcja dwadzieścia dziewięć tysięcy pięćset pięć. C O P dwa siedem. Ale jeszcze teraz lepsza. Sprężarka. trzysta czternaście włączeń, wyłączeń, trzy tysiące godzin pracy. Druga, czyli ta lewa. Sprężarka trzysta czterdzieści pięć włączeń, wyłączeń, cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy godzin pracy.
Chciałem Wam, kochani, przedstawić coś zupełnie innego, coś zupełnie głupiego, ale mówię, na koniec może przedstawię Wam po prostu, jak to wygląda rzeczywiście u mnie. U mnie wygląda to tak, mówimy o dzisiejszym dniu, który tutaj widzicie. I macie najpierw od godziny trzynastej do godziny czternastej godzinę grzania centralnego ogrzewania. I widać od razu, niebieskie to jest sprawność i sprawność jest tutaj na wyższym poziomie, ponieważ grzejemy z niższą temperaturą. Potem jest mniej więcej ile? pięćdziesiąt minut nagrzewania ciepłej wody użytkowej. Widać, że początkowa temperatura, temperatura zasilania tutaj to dwadzieścia siedem stopni, końcowa to aż pięćdziesiąt dwa stopnie i woda zostaje nagrzana do czterdziestu sześciu stopni w zasobniku. Mam nadzieję, że to, kochani, widzicie. I czy Was bardzo okłamałem, czy nie. Średnia moc pobierana tutaj z całego tego czasu to, to jest okolice pół kilowata, ale to chyba jest policzone jakoś ogawo, bo to jest dla całego przedziału czasowego. Nieważne. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi odnośnie ilości zliczanej energii, to jest to tutaj dobrze liczone. I popatrzcie, jeżeli chodzi zużycie dla C O, to mamy tutaj mniej więcej jeden przecinek czterdzieści osiem kilowata dziennie w takim budynku energooszczędnym. I popatrzcie, jeżeli chodzi o nagrzewanie ciepłej wody użytkowej, mamy mniej więcej taką samą ilość energii pobraną. I co tutaj wychodzi? Wychodzi to, że wszystkie te domy energooszczędne właśnie e, mają dużo większy udział e, energii do grzania ciepłej wody użytkowej niż energii C O, ponieważ ściany są bardzo dobrze zaizolowane, a wytwarzanie energii na cele ciepłej wody użytkowej zawsze jest niestety obarczone tym, że mamy tu niższą sprawność, a jak mamy niższą sprawność, to żeby wytworzyć odpowiednią ilość kilowatogodzin, musimy włożyć większą ilość energii elektrycznej. Tyle chciałem Wam przekazać w dniu dzisiejszym. Mam nadzieję, że to się do czegoś przydało, chociaż macie pozlepiane naprawdę takie zlepki rzeczy i w tylu aspektach, jeżeli chodzi odnośnie tej dużej instalacji, mogłem się pomylić, że szok, ale zapraszam do e, odwiedzenia może tego filmu, e, gdzie było to dokładniej omówione, ta, ta kaskada pomp ciepła. Było to mniej więcej rok temu i jest tylko jeden taki film na kanale z tak dużej instalacji. Jak ktoś zainteresowany, to na pewno znajdzie tutaj coś dla siebie. Tymczasem borem lasem, zabawiając się pompasem, żegnam się z Wami. Do zobaczenia może w następnym odcinku z udziałem tego otóż laboratorium i może jakichś rozwojów. Czas pokaże.